Wedle planu działania.
A kto mówi?
Krzysiek, no nie żartuj, no przecież ja jadę do ciebie i czy ciągle jest plan aktualny?
Ja, no, to chyba pomysł.
Chciałem zapytać, czy trzymamy się planu.
Fela. 10 złotych.
Jakiego?
Medusa, mam taki kozacki numer do sąsiada, który twierdzi, że jest agentem specjalnym, uśmiechnięta buźka, mogę podać dużo info o nim, daje się wkręcać strasznie.
Monika, ja jadę właśnie na Poświętne. I powiedz mi, czy się wyłamujemy, czy lecimy dalej ostro?
Ale pan jedzie do...
Monika? Do Moniki.
Po co? W jakiej sprawie?
No jak, no ja za chwilkę wjeżdżam na Podlaskie. Nie no przecież takie telefon, rozmowy nie będą, to nie będziemy gadać o tym przez telefon. No, nie chcę iść do więzienia, a ty?
To pomyłka jest.
Nie jest to pomyłka. Ja już jestem na Podlaskim, będę u ciebie za jakieś 30 minut. Ja pierdzielę. Uwaga, Gripeksy 2, dobrze, ale...